No to co? Dychę i piątkę. Ile?
Eee, dwie dwudziestki, dziesiątka. Mocno.
Ile tu serii mniej więcej robisz? Bo jak
Na pewno jeszcze dwie z tym i jedno może ze sto trzy.
przede mną co zrobiłeś?
W zasadzie to nic, tylko może dwie takie na rozgrzewkę seryjki na dwudziestkach. Nie, ja tutaj to akurat lubię sobie troszkę dłużej się poobijać na tym, na tej rozgrzewce, bo lubię, jak mnie te dwuje ciągną. Mimo że nienawidzę tego uczucia, ale jakoś takie jest to nagradzające bardzo. Chyba się nazywa masochizm? O, boli, boli, tak. Zważyłem się dzisiaj na czczo.
I waga się popsuła. <laughs>
No kurwa, sto siedem sześćset.
A na ile liczyłeś?
Nie wiem, jakieś sto pięć. Znaczy, jestem taki pozytywnie tym zaskoczony, bym powiedział bardziej, tak.
Aha, myślałem, że chcesz zbijać.
No i to jest właśnie to, czym jestem pozytywnie zaskoczony, że zbijam tę wagę, schodzi, kurwa, ja dalej dojebany jestem. <laughs> To jest spoko. Tylko że to jest też martwiące, bo do stu dwóch i pół to jeszcze droga trochę jest. Jak już to zrobimy, to teraz już tylko z górki będzie szło szybciej trochę.
Zajebiście, kozak. Fajnie. <laughs> Z górki na pazurki. Teraz z górki, ale też my teraz najwyżej na siłowni jak się da. Ile jeszcze, Marku, tutaj masz?
Już.
Koniec? Bardzo fajnie. O nie, wziął karimatę, idzie tu. Widzowie, on tu idzie, on tu idzie. Kot czerwony, kot czerwony.
O nie, będą brzuszki.
Położył, położył. Położył karimatę na ławce rzymskiej.
Będziemy teraz robić żurawie. Taka jazda.
Jak nazywa się profesjonalnie to ćwiczenie?
Kurwa, szczerze mówiąc, nie wiem. Żurawie. No tak w sumie.
To jest na pewno kolokwialna taka nazwa.
Uginanie dwugłowego uda na ławce rzymskiej.
Let's go!
Jak tu będziesz robił, to nie stotykasz piętami, tylko stopa jest w takiej pozycji. Tu. To ta pierwsza seryjka i druga jest zawsze najgorsza. Powodzenia, Tomku.
Nie dziękuję, bo nie muszę. Ja mam to, co chcę, rzymska wypełnia moją duszę.
Jedyne co, to sobie już ręce trzymaj na tych poręczach, żeby się asekurować delikatnie. Piętą zapierasz się o wałek.
Co, mam się skupić na tym, żeby...
Zegnij się w połowie, zrób kaczy kuper. No i wyciągasz się do wyprostu w stawie kolanowym. Pod, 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 na rękach, na rękach, do końca, do końca, dawaj. Skłon. A tu. Jedziesz, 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 dawaj, podeprzyj się. I teraz lekko w podporze wychyl się do końca, do końca, do końca. Napnij teraz nogi do ściągania i lekko się wspomóż rękoma.
O kurwa!
Wjeżdża, nie? Dlatego mówię, pilnuj się na rękach tutaj.
Aż mi, aż mi kolano przeskakuje.
Wyciągnięcie, dlatego mówię, pod, w podporze na rękach, kontroluj ten ruch. Niech cały czas cię to mocno tam, wiesz, ściąga i tak dalej. Siema. Bulletproof your knees.
piętnaście.
Zrób dziesięć, będzie ok.
Ile serii?
cztery, może pięć.
Już nawet nie wiem, ile zrobiłem.
Fajne, nie?
Mega super fajne. Taką minę musicie mieć po zejściu z tej maszyny. <laughs>
Tak. Potem uginanie na dwugłowy.
O, na dwugłowy. O, dla odmiany.
Więc już mówię, po tych ciągach to tylko z górki.
No i co, uginanie i co jeszcze?
Przywodzenie, odwodzenie łydka i wszystko. Ech. Mokra podłoga.
No, tak mi ten.
Tak, bo tu pani sprzątająca myła wczoraj. Nie wyschło od wczoraj. Hmm, coś chyba komuś zgniło w szafce. Próbuj wyciągnąć. Jak najbardziej spróbuj wyciągnąć i tą końcówkę wspomagasz rękoma, nie? Tu.
Tak jak Marek.
Nie, rób podporze na rękach, Tomek.
Nie mów mi, jak mam żyć. Bo ja dobrze wiem, jaki to... Tapa! Gierapa! Góra!
Giera pa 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 pa.
Pa, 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 pa.
Pa, p, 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 heavyweight? Nie lightweight.
Wczoraj tego Jay Cutlera obejrzałem, taki był oh, krótki filmik, co wpierdala. To takie pokazane, jak był małolatem wielkim i mówi, ja nie liczę kalorii, po prostu musi być tysiąc węgli.
No. No. Tak, i te kanapki z dżemem jeszcze do jajecznicy i tak dalej.
I jakie to są ilości? Mówię, nie no.
Natomiast jak się go pytali, bo to był ten okres wtedy z Jayem, co on gonił Cutler, tego Colemana z wagą. I się go spytali, czy by powtórzył to drugi raz. No nigdy w życiu. Po prostu to, ile on musiał przerobić tego żarcia, towaru. I teraz, kochani, jak widzicie uszkodzony sprzęt albo odpadające kawałki, zgłoście to obsłudze.
Właśnie, jakie jest twoje zdanie o treningu siłowym, w takim powiedzmy trybie sześć dni w tygodniu? Kiedy jest czas na saunę i czy w ogóle jest czas, czy jest w ogóle potrzeba?
To bym chyba poszedł na saunę dopiero w niedzielę, w formie relaksacji.
Plus jeszcze coś?
Nie, albo nawet nie wiem, jak miałbym mieć niedzielę całą wolną, to bym poszedł sobie wieczorem na saunę, żeby mieć niedzielę całą odleżaną już kurwa odłogiem. Nie wiem, rano trening, a saunę pod wieczór sobie powiedzmy zrobić. Tylko że ja po saunie następnego dnia jestem taki rozmemłany po prostu, że to jest masakra. Za każdym razem, przecież jak w poniedziałek szedłem na saunę sobie tam po treningu, tam dwie, trzy godzinki po treningu, a miałem rano robić tu przysiady, no to kurwa, o Jezus Maria. Nic mi się nie chciało.
Lewa jego, lewa jego, lewa jego mać.
Mać. No w sumie to czemu nie? My sobie właśnie oko wydłubał, bo się schyliłem przy tej dźwigience od prostów i tak przy oczku troszkę poszło.
Fajnie, fajnie. Czaję.
Nie, ale na szczęście się wciska to. Mam siłę. Uprzedzając swoje pytanie, pięć serii.
czterdzieści, to ja sobie zrobię dwadzieścia. Czym się różnią ćwiczenia, które robiliśmy od siebie, jeżeli chodzi o aktywację mięśnia dwugłowego uda?
Na tamtej maszynie bym powiedział, pracujesz tak w cudzysłowie bardziej przez ściągnięcie dupy do pięty, w związku z czym trochę przyczepy mięśniowe inaczej pracują, czyli bym powiedział, bardziej aktywujesz i rozciągasz szczyt dwugłowego niż przyczep na ścięgnie, a tu robisz typowo uginanie na leżąco, więc powiedzmy też to przez to ścięgno dwugłowego trochę mocniej pracujesz. Jest inna dźwignia po prostu. Inaczej się ten mięsień trochę aktywuje.
Dobra, rozgrzeję trochę, aktywuję. <laughs> Aktywuję.
Aktywacja dupy. Ty, powinna być taka niecka w kroku na jajca, żeby było można zmieścić.
Siódma zero zero i czterdzieści dwie sekundy. A my jeszcze mamy trzy ćwiczenia na nóżki.
Z przywodzenia, odwodzenia włączonej serii, no i łydki na stojącej, na siedzącej.
Okej, man. To będziemy sobie akurat robić na zmianę. Tutaj. Robić jeszcze te dwójki?
Możesz zrobić seryjkę, tam jakiś mniejszy ciężar.
A, se pierdolę.
Dobra, ja się może trochę napiję, bo tak trochę mało piję.
Napij się, kurde, Marek.
Hydration.
No ja cię mniej wypiłem, no.
Ja już mam ojebane zero przecinek siedem z samego rana. Tu mam dwa dwieście niby do wypicia. Plus jeszcze dwie butelki wody.
dwadzieścia pięć. A, mało. Szkoła rodzenia. Dobra, to zrobię.
Przygotowanie na wizytę u ginekologa.
trzydzieści. Mam sobie tą, tą?
No to ja zawsze robię na największym rozstawie, no bo to nie ma co skracać tego ruchu.
Kurwa, najszerszym? Ja pierdolę. Nie, muszę rzeczywiście zrobić szerzej. Ile tu serii? Trzy? Łączone? Okej. Okay. Kurwa. Ale jestem nierozciągnięty, ja pierdolę. Kiedyś sznurek robiłem, kurwa. Bez kitu.
Plus ćwiczenia całym stosem jest taki, że nie musisz rozkminiać, ile było wcześniej.
Mordo, wiem o co chodzi.
O, no dobra. Ej, ale wiesz jak zrobimy?
Ej.
Zacznij od nosorożca, a ja zrobię na ty.
Zamienimy się.
Tak.
No.
Będzie łatwiej.
dwieście dwadzieścia jeden, no.
No czekaj, ja sobie wezmę jeszcze po dwudziesteczce.
No bierz sobie. Starting resistance. jedenaście i trzy kilo. Ile serii?
Pięć ytek.
pięć na tym i pięć tu?
No, no nosorożca akurat ja robię cztery.
Nosorożec pięć. Nosorożec flow?
Suń się głębiej, bardziej ramionami do przodu. Jeszcze, no. Pięty do zewnątrz bardziej.
Cztery, pięć?
Zrób cztery, ja zrobię cztery. Cztery?
Bo tak. Finito?
Finito, Tito. Wczoraj widziałem jakiegoś moda do Cyberpunka Photorealistic. No to powiem ci, że jest kurwa photorealistic. Tylko się śmiałem, w komentarzach było. Właśnie gdzieś komuś komputer się pali.
Marek, co czeka nas w dniu jutrzejszym? Bo na dziś kończymy.
Na dziś kończymy, jutro zaczynamy od wiosłowania. Jutro jest dzień rzymskiego niewolnika. Wiosłujemy jak na rzymskiej galerze.
No to do juterka.
W opadzie, na hamerze.
Do juterka.
Tak, papa kochani.
Pa, pa.